Oto nadchodzą dni. Taki był początek dzisiejszego pierwszego czytania. Nadchodzą dni, które dla nas chrześcijan są najważniejszymi dniami w ciągu roku. Wskazują na to zasłonięte w kościołach krzyże. Pieśni, które śpiewamy w czasie mszy świętej, zmieniły swój charakter z pokutnych na pasyjne. Dni, które odmieniły los człowieka podległego śmierci. Tydzień temu podczas kazania pasyjnego na Gorzkich Żalach rozważaliśmy scenę modlitwy Pana Jezusa w Ogrójcu. Pochylaliśmy się nad Jego osobą zatrwożoną na widok czekającej Go męki. Nad Jezusem przerażonym ciężarem grzechu, który musiał wziąć na swoje ramiona. Grzechu przeszłego, teraźniejszego i przyszłego. Stąd wołanie i płacz, jakie słyszymy w liście do Hebrajczyków. Stąd prośba zawarta w dzisiejszej Ewangelii: Ojcze, wybaw mnie od tej godziny. Jezus wyraźnie swoją postawą pokazuje, że nadchodzą dni. Dni zawarcia nowego przymierza między Bogiem a człowiekiem. Nowego i wiecznego przymierza. Tak też usłyszymy w czasie dzisiejszej mszy świętej podczas przeistoczenia, kiedy wino zamieni się w krew Chrystusa. Przymierze przypieczętowane nie krwią kozłów i cielców, ale krwią samego Boga. Jak mówił prorok Jeremiasz, wszyscy bowiem od najmniejszego do największego poznają mnie, mówi Pan, ponieważ odpuszczę im występki, a o grzechach ich nie będę już wspominał. W piątą niedzielę Wielkiego Postu w Kościele Wschodnim czczona jest święta Maria Egipska. Była to młoda dziewczyna, która wiodła życie grzeszne z daleka od Pana Boga. Jej życie odmieniło się jednak na skutek odbytej pielgrzymki do Ziemi Świętej. Oczywiście nie wybrała się na nią z pobożnych pobudek, jedynie z ludzkiej ciekawości, ponieważ szukała też atrakcji w czasie podróży statkiem, jak również chciała po prostu spędzić czas w dużej grupie ludzi. Pragnęła ona całe swoje życie przeżyć w pełni, czerpać pełnymi garściami, ale po swojemu, tak jak chciała, o nic się nie troszczyć. Z Aleksandrii dopłynęła statkiem do Jaffy, a stamtąd na piechotę wraz z grupą pątników udała się do Jerozolimy.
Gdy chciała wejść do świątyni, by tylko zobaczyć miejsce, w którym był grób Jezusa i w którym był wbity krzyż, nagle coś ją zaczynało powstrzymywać. Nie mogła przekroczyć progu kościoła. Ponoć to był pierwszy raz w jej życiu, kiedy nie dostała tego, czego chciała. Był to dla niej ogromny szok. Po chwili dotarło do niej, że to, co ją powstrzymywało, to było skupienie na samej sobie i życie bez Boga. Jak to nie mam tego, czego ja chcę? Zrozpaczona spojrzała na drzwi kościoła, uniosła trochę wzrok i zobaczyła ikonę Matki Bożej. Niedługo się zastanawiając, wyszeptała słowa: pomóż mi zobaczyć miejsce, w którym dokonało się także moje zbawienie. Ten moment stał się momentem jej nawrócenia. Rzeczywiście mogła doświadczyć łaski zbawienia w miejscu, w którym dokonało się zbawienie każdego z nas. Święta Maria została ochrzczona, a Bóg umieścił swoje prawo w głębi jej jestestwa, wypisał w jej sercu, stał się w pełni jej Bogiem. W tej młodej, grzesznej kobiecie Bóg dostrzegł wielkie serce. Zatrzymał ją u progu świątyni, by obudzić jej sumienie. Przyszła przecież tylko zobaczyć miejsce, w którym umarł Jezus, a dostrzegła tajemnicę swojego odkupienia. Grecy z dzisiejszej Ewangelii też chcieli tylko zobaczyć Jezusa. Być może byli to sympatycy judaizmu, być może prozelici, czyli poganie nawróceni na judaizm. W ich sercu było pragnienie oddawania czci prawdziwemu Bogu. I to pragnienie wiodło ich do spotkania z Jezusem Chrystusem. Tak naprawdę ci Grecy, nie wiemy ilu ich było, reprezentują cały świat. Stanowią trzon wszystkich tych osób, które chcą zobaczyć Jezusa. Bo to pragnienie ujrzenia Jezusa jest obecne w sercach ludzi w każdym czasie. Pragnienie ujrzenia Jezusa, o którym się słyszy od innych, o którym się czyta. To pragnienie jest motywowane różnymi sytuacjami w naszym życiu, często niełatwymi, różnymi doświadczeniami. Z pewnością to pragnienie jest w sercu każdego z nas. Dlatego zastanówmy się dzisiaj, dlaczego ja chcę ujrzeć Jezusa?
Czego oczekuję po moim dzisiejszym spotkaniu z Jezusem? Czy chcę Go tylko zobaczyć? Czy może chcę czegoś konkretnego doświadczyć? A może pozwolę Mu obudzić moje sumienie? Jezus wobec Greków mówi, że nadeszła godzina Jego uwielbienia. Godzina wywyższenia Syna Człowieczego na krzyżu. Godzina pokonania władcy tego świata, czyli diabła. Że nadeszły dni, dla których przyszedł na świat. Dni zawarcia przymierza wiecznego między Bogiem a człowiekiem. Że nadchodzi godzina Jezusa, która obejmuje Jego mękę, śmierć i zmartwychwstanie. Kiedy to Syn uwielbi Ojca, objawiając całemu światu swoją niezmierzoną miłość. Niech więc te nadchodzące świąteczne dni będą dla nas okazją do zobaczenia tego, co tak naprawdę ze sobą niosą. Będą okazją do otwarcia naszych serc na działanie łaski Bożej i na nowo spotkania się z miłością Chrystusa. Amen.